Witam Was serdecznie, tutaj Maniek. Słuchajcie, wykorzystując jedną z latarni, znowu film, film na spontanie. Za chwilę Wam opowiem, co będzie. Wchodzi intro, a my idziemy dalej, bo mi ekipa ucieka. Pamiętacie moje filmy z Doliny? Opuszczamy teren działania. Tutaj wskazuję.
Tutaj wskazuję.
Eee, skończyłem właśnie temat. O, tu mamy nieopowiadany. A więc zobaczcie, w takiej małej
All night, we be fucking all night, yeah. Alright, I've been feeling alright. This time you won't get to my heart, yeah. This time I'ma get what is mine. Tell me what you wanna do
No dobra, już jestem z powrotem. Słuchajcie, prze-, przebiegłem przed ekipę i teraz idziemy dzisiaj testować, oglądać pierwszy raz taka inauguracja nowego plecaku, plecaka, plecaku, plecaka, plecaka e, fotograficznego e, Low Power. Jeżeli coś pomyliłem w nazwie, to wchodzi tutaj zaraz nazwa i e, e, model tego plecaka, a ja wam pokażę, jak znajdę światło. Mhm.
Daj mi aparat.
A ja plecak pokażę, jak znajdę gdzieś światło. Właśnie tak. Asia korzysta z plecaka. Może sobie łatwo do mnie podejść, zabrać aparat. Widzi ciekawe ujęcia. Taką piękną alejkę ze światłami. I za chwilę będzie robione jakieś zdjęcie. Uff, trochę mnie zadyszka złapała, bo, bo musiałem dogonić całą tą ekipę. E, plecak, który mam na sobie, ma czterdzieści pięć litrów, tyle mogę wam o nim powiedzieć. E, posiada dużo, mnóstwo ciekawych przegródek, a zwłaszcza to, co nam... O, przełączę na siebie, lepiej widać. A zwłaszcza to, co na, na czym, to na czym nam zależało, to to, że plecak ma e, dojścia z zewnątrz, czyli tak jak Asia by chciała e, korzystać z aparatu, to podchodzi, zabiera i, i nie ma tego problemu, że musimy się zatrzymywać, że są jakieś e, problemy, że górka czy cokolwiek. Wcześniejsze rozwiązania, które, e, które stosowaliśmy, były niedostateczne dla nas i e, bardzo mocno e, nam przeszkadzały w wycieczkach. E, a teraz jest to dużo prościej, łatwiej, szybciej. Miejmy nadzieję. Dzisiaj jest pierwszy dzień, w którym używamy tego plecaka. Naprawdę muszę pokazać Wam, jak on wygląda, ale to potrzebne mi jest światło. Jeżeli nie uda mi się na dzisiejszej wycieczce, to pokażę go Wam w domu.
A tutaj patrzcie, ekipa bawi się aparatem, bo o to, o to chodzi, o to chodzi w tym. A, dostaję O P R, że stoję w kadrze, także robi się zdjęcie właśnie tego, o, tej pięknej alei oświetlonej. To jest droga rowerowa. E, dodam, że to jest e, droga ekspresowa, szybkiego ruchu, e, łącząca, łącząca holenderskie miasteczka i wszystkie skrzyżowania są z pierwszeństwem. A więc plecak Lowa tak się mniej więcej prezentuje. Już Wam przełączam kamerę. Opa. Tak to wygląda. Na plecaku mam teraz zamontowany taki tani statyw za pomocą gumek e, od namiotu. Plecak nie jest wodoszczelny. Tak wygląda z tyłu. O, właśnie tak wygląda z tyłu. Pas biodrowy. Bardzo dobrze wyściełane szelki. Pas biodrowy mięciutki. Tu system wentylacyjny i główny dostęp do całego plecaka jest od tyłu. Ale to zobaczycie, kiedy znajdę jeszcze lepsze miejsce i lepsze światło.
Przełączyć siłowni będzie pełno, a tam jakiś.
Słuchajcie, jednak nie udało mi się znaleźć jakiegoś fajnego miejsca, gdzie mógłbym Wam poopowiadać o plecaku i zrobię to w domu. Tak będzie najlepiej, tak będzie najbezpieczniej. Tutaj powykładam jeszcze, powinienem to zrobić wcześniej, do prezentacji e, różne rzeczy. A więc Plecak do aparatu, największy jaki był. E, minus jaki zrobiliśmy, mógłby być mniejszy, mogliśmy troszkę mniejszy kupić. Ten jest bardzo duży, ale jesteśmy teraz nieograniczeni miejscem. Więc ten plecak jest największy ze z firmy Low, Lowepro. A, te rozwiązanie gumeczek to jest nic najlepsze. E, co tu mamy? Pierw opiszę go z zewnątrz. Z zewnątrz to są, tutaj mamy przyszyte taśmy mole, czyli można przypinać co, jak i się tutaj... Nie jesteśmy ograniczeni. Ograniczeni jesteśmy tylko tym miejscem, które jest na plecaku, a pomysłem co, jak przyczepimy, to nie. E, z zewnątrz mamy to, co najważniejsze było dla nas. E, dwie kieszenie na aparat. Tutaj można schować aparat. Tutaj już siedzi aparat Asi. I dlaczego jest dla nas było najważniejsze, że te kieszenie są na zewnątrz? Ponieważ jak będziemy na wycieczce, e, ja będę miał ten plecak na plecach oczywiście, a Asia będzie mogła do mnie podejść i sobie powiedzieć, żebym się zatrzymał, sobie wyciągnąć aparat. Z drugiej strony mamy też miejsce na jakiś pierwszy obiektyw, także tutaj też jest dosyć duża miejsca, dużo miejsca. Mógłbym jeszcze, o, jeszcze raz Wam pokażę, jak ten aparat tu siedzi, tak żebyście mieli rozeznanie. Jest tutaj miejsce na duży aparat. Nasz jest, to jest Sony A sześć tysięcy, także tutaj on nie jest za duży. Można tutaj włożyć normalną, e, pełny, e, jak to powiedzieć, pełną ramkę. Także jest tam miejsce na duży aparat. E, z góry zaczniemy, znaczy tak, byliśmy z boku, dobra, nie będziemy z góry. Z, z boku mamy dwie kieszonki płaskie na różne drobiazgi, filtry lub no, no ogólnie drobiazgi. Jest tutaj też D-ring, czyli taki e, haczyk, haczyk, mam nadzieję, że go dobrze widzicie. Tym, na tym haczyku możecie sobie powiesić klucze lub coś, co nie chcecie, żeby przez przypadek się zgubiło przy otwarciu tej kieszeni. Mamy tutaj drugą kieszeń. Kieszeń jest tak jakoś troszkę udawana, że może być e, większa, że ma tutaj taką kontrafałdę i można ją trochę wypełnić. Prawda jest taka, że to jest tak, tak naprawdę bardzo, bardzo, bardzo nominalnie. Teraz przechodzimy do góry. Górna część to jest raczej część przeznaczona dla mnie. I tu znajdować się będą rzeczy do filmowania dla Was filmów. I tutaj mam na, tak na próbę zestaw mikrofonów, tu, który właśnie teraz używam. No, jakiś statyw do GoPro.
No i tutaj mamy jeszcze takie dodatkowe rzeczy, o których opowiem później. Akcesoria dodatkowe. Kieszeń wygląda mniej więcej tak. Mamy tutaj różne, kiesz-, różne kieszonki. Mamy tutaj taśm, ten kieszonkę, w której możemy włożyć jakieś drobiazgi, kable i tym podobne. Też można to wszystko porozpinać, podopinać i dostosować do sprzętu, jakiego, jaki posiadamy. Przejdźmy teraz do tylnej części. Ja sobie tu trochę to poodkładam, żeby mi nic nie spadło i się nie uszkodziło. Tylnej części. Tylnia część to jest ta część, w której w domu bądź w terenie układacie sobie sprzęt, który chcecie zabrać. E, w tylnej części też znajduje się taka, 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 jak to powiedzieć, e, taki pasek. On jest na sztywno. Do czego jest ten pasek? Jak jedziecie na, e, jedziecie, lecicie samolotem, to macie walizeczkę z rączką i tutaj wląduje ta rączka i wtedy plecak jest na bagażu tym głównym. E, dobra, to jest, to jest takie funkcjonalne dosyć. E, o, szelki są wyprofilowane, posiadają różnego rodzaju e, też e, coś jakby system mole. E, mamy tutaj też do zaczepienia różne rzeczy. Mamy też pas piersiowy, który pomaga z, z utrzymywać wagę, żeby odciążać trochę plecy. Jest to regulowane, góra, dół. E, paseczki też tutaj normalne. Klame, e, jeżeli chodzi o te wszystkie plastikowe rzeczy tutaj, to one nie mają żadnych, e, ins-, żadnych tutaj informacji, jakie, z czego to one się znajdują, jakichś patentów. Także miejmy nadzieję, że wytrzymają dość dużo. Oprócz, e, oprócz brandowania tych wszystkich klameczek przez Lowepro, to tu reszta tego nie posiada, więc e, musimy wierzyć, że są dobrej jakości. A wyglądają na dobrą jakość. E, dobrze, więc odpinamy tutaj, przechodzimy do pleców. Na plecach znajduje się opa, obszerny segregator na różne e, rzeczy fotograficzne. My tu mamy, nie mamy na razie jeszcze ich dużo, ale miejmy nadzieję, że niedługo pojawi się dron. Także tu będzie też miejsce na drona. E, piękna, tu będzie do środka można włożyć drona. E, różne przegródki na różne filtry, e, na różne obiektywy. Mamy tylko kilka na razie obiektywów, no ale możemy je tutaj e, pouporządkować. Mamy też tutaj specjalną kieszeń. Nie wiem, jak to wam pokazać. A, zrobię tak. Kieszeń na laptopa. Można tutaj włożyć laptopa bodajże piętnastocalowego. Też różne przegródki.
Na płaskie rzeczy. Yy, zamykamy tą część tylnią. Plecak nie jest wodoszczelny. Plecak posiada covera, czyli tu w dolnej części znajduje się taka nakładka, którą okrywamy plecak w trakcie dużego deszczu. E, teraz tak, pas, pas biodrowy. Pas biodrowy można zdemontować. Jest on tam w środku na rzep, można go wyciągnąć. Na pasie biodrowym znajdują się też różnego rodzaju przypinki. Mamy tu kieszeń płaską, kieszeń taką na większe rzeczy. Pff, obiektyw tu raczej nie wejdzie, ale na zapasowe baterie na pewno. Co my tu jeszcze mamy? W sumie to tyle co do plecaka. Jeżeli chodzi o to, o nasz statyw, to statyw to jest bieda. Statyw jakiś z AliExpress się rozpada. Myślimy o czymś nowym, ale jeszcze nie wiemy co. Co my tu mamy dodatkowo? Mamy tutaj taką kieszonkę. Sugerowane na tej kieszonce jest to, że ma być na statyw, ale wydaje mi się, że to chodzi o to, żeby tylko tu włożyć statyw, a resztę przypiąć do góry. Taka jakby po prostu, jak ma się ciężki statyw, żeby się nie zsunął w dół. Mamy tu też kieszeń. E, oczywiście można ją przypinać gdziekolwiek, czy tu na pasie biodrowym, czy z tyłu. To jest taka kieszeń dedykowana albo nominalna Łupa! Do obiektywu. Tu śmiało można wsadzić obiektyw i tutaj on siedzi bezpiecznie. Tu mamy drugą kieszeń, która może być do butelki, bądź też do obiektywu. Także możliwości mamy wiele. Tutaj macie e, specjalne paseczki, które z, tą, z tym czymś macie te paseczki przypięte tutaj do tych, już wam pokazuję, opa! Macie te paseczki, przypinacie je tutaj w tych miejscach. Tą miejsce, to część wkładacie gdzieś tutaj i w momencie, kiedy macie tutaj statyw bądź jakieś inną dodatkowe e, akcesoria e, do fotografii, no to po prostu odpinacie i możecie zabrać to, tą, tą, to coś. Na przykład statyw.
Słuchajcie, plecak jest tak duży, ma tutaj tak, tutaj ten, tą górną klapę ma taką usztywnioną. Jest tak duży, że śmiało tutaj włożycie teleobiektyw. Także naprawdę e, bardzo funkcjonalny plecak do aparatu, do zdjęć. Dla nas będzie służył jako do zdjęć i filmów, ponieważ tutaj jeszcze powędruje kamera i inne, inne takie elementy potrzebne do robienia dla Was filmów. Tak. Słuchajcie, e, ja mogę tyle powiedzieć na, na temat tego plecaka. E, to jest tak jakby powiedzieć, e, nawet nie recenzja, takie pierwsze macanie tego plecaka. E, więcej na ten temat opowiem Wam, jak wrócimy z gór, ale to musicie na to trochę poczekać, bo ten plecak będzie na pewno w górach i tam dostanie, na pewno zostanie, nie dostanie, zostanie bardzo mocno przetestowany. Jeżeli macie jakieś pytania, to yy, piszcie w komentarzach, ja jak najszybciej odpowiem. A teraz e, się już z Wami żegnam i zapraszam do kolejnych moich filmów. Cześć, trzymajcie się.